Cześć, z tej strony Zapole, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z 7 Days to Die. W dzisiejszym odcinku sobie będziemy tak przebudowywać trochę domek, a to jest spowodowane tym, że napisaliście mi to na YouTubie, żebym sobie tak rozwinął trochę domek, przebudował, jakąś kopalnię zrobił. Też była mowa w poprzednim odcinku o tym, ale no wiecie. Piszcie mi, wiecie, ja będę robił podobne rzeczy takie, jak będziecie mi pisać. Na YouTubie będę mniej więcej te rzeczy też robił, bo chcę, żeby ta seria była taka, wiecie, wspólna. No i tak. Najpierw sobie zrobimy trochę desek. W ogóle ktoś mi pisał na YouTubie, że zamiast desek to robił sobie coś innego, nie pamiętam dokładnie, ale wiesz co, zdecydowałem, że po prostu będę w ten sposób budował, ponieważ uznałem, że to jest ładne. Może się komuś nie podobać, może faktycznie jest to słabsze, ale jakieś tam korzyści zawsze ma. No i patrzcie, moje lenistwo sprowadziło mnie do tego, że nie zrobiłem sobie w końcu tego, co napisałem w poprzednim odcinku, powiedziałem pod koniec, że zrobię sobie ingot jar i jakoś mi wyleciało z głowy, czekaj, mold i teraz test. Mamy coś, co można było wyłożyć? To można? Nie. A, to będzie, dobra. A, bam. A jednak nie. To? Aha. Ale z tego chyba nawet nie wyjdzie jedno drewno. Znaczy, nawet jeden nie wyjdzie metal. Pospójrzcie, tutaj już jest 2-0. A nie, chyba jedna sztabka wyjdzie, równo jedna sztabka. I w ogóle powinno sobie tu podkładać trochę rzeczy w ekwipunku, ale nie tracimy tylko stąd, więc tutaj mogę sobie trzymać, chociaż nie ma sensu trzymać tego to wszystko tutaj. A i w ogóle coś czuję, że zombie znowu przyjdzie i tak jak w poprzednim odcinku mi wyważy drzwi i będzie szczęśliwy z tego. Będzie mu się wydawało, że jest fajny dlatego. A jestem undetected i teraz będę bardziej uważał niż w poprzednim odcinku. Jej, lead ingot, jesteśmy bogaci. Muszę wam pogratulować i sobie przy okazji też. I w ogóle piękne ciemności. Kości już mamy na tyle, że moglibyśmy założyć, nie wiem, moglibyśmy złożyć dinozaura z tego. Patrzcie, blood bag. Miałem to na samym początku odcinka wypić, ale no nic, wypiję teraz. Blood bag to jest najlepsza rzecz, jaka można zdobyć w tej grze. <laughs> Według mnie, znaczy zdobyć, można to ciągle ciągnąć, ale jest bardzo odżywcza. <laughs> Krew jest odżywcza, dobra. Jakkolwiek by to nie brzmiało, takie są fakty. Co to jest w ogóle? To było po tej kawie. Pamiętałem, że coś dodaję, ale nie pamiętałem co. A, staminy za każdą, dwie staminy za każdą jedną sekundę zdobywa, czyli jakbym teraz kopał drewno, to byłoby w ogóle bardzo fajnie w ogóle.
No i tak. Powiem wam, że się rozwijamy. Teraz wody możemy produkować już tyle, ile nam dusza zapragnie. Jak zrobimy sobie właśnie to jar, ale nie robię tego teraz, ponieważ niech nam się przerabia to drewno. Okej, na razie nam starczy. Dobra, teraz nam starczy. Okej. Ja sobie zrobię teraz tego jara. I teraz nawet wiem dokładnie mniej więcej, gdzie to znajdę. Widzicie? A co to jest? A, to jest to. Właśnie. I teraz właśnie wiem, gdzie to znajdę po prostu. Coraz lepiej ogarniam crafting, powiem wam szczerze. Co powinno was cieszyć, zarówno jak i mnie cieszy. I tak. Coś czuję, że zombie jakiś przelatuje mi wokół domu. Przelatywał. I coś czuję, że niedługo drzwi, zaraz mi drzwi wyważy. I zginę. Nie. Nie. O fuck. Nie. Kurde, no jest 22:51, a on tam siedzę. Schowajmy się. Dobra, jest 23 powoli. Kurde, nawet nie wiem czy... Pamiętam, że w poprzednich wersjach się wcisnęło przedmioty albo się otworzyło coś, to się był odgłos taki na takiej mapie, taki, bo wtedy mapa jeszcze była. Na tej mapie, a chyba teraz dalej to jest tylko na tej mapie, nie pamiętam jak to się nazywa, Nowa Genia czy jakoś tak. Na tej mapie można sobie jeszcze to dalej chyba poczuć, że jak się weźmie coś otworzy, to taki odgłos jest wtedy, jak się coś otworzy i chyba zombie nie wykrywa. Sprawdzimy to? No dobra. Nie. Teraz tego nie ma. A jeśli jest, no to zombie są teraz głupsze. <laughs> Całe szczęście. Raczej bardziej realne, nie głupsze. Wiecie, moglibyśmy sobie zrobić, jakbym miał, nie mam kamienia, bo jakbym miał jeszcze 8 kamieni, to moglibyśmy sobie zrobić drugi piec specjalnie do żara. O, słyszycie to? Właśnie jakiś samolot przeleciał, więc może zaraz się tam udamy. I co? To wiecie, ja zaraz do was wracam, niech przeleci nam tam do 8. No dobra, jestem już z powrotem, jak widzicie, już jest dzień, jest 7. Miałem wrócić o 8, ale dobra, trochę wcześniej. No i co? Jeszcze trochę sobie przerobimy tutaj łóżeczko, ponieważ mi zostało trochę rzeczy z tego. No i tak myślę, że jest przyjemniej. No a resztę to wezmę tu wyłożę. Może przyda nam się jeszcze kiedyś, nie wiem, jaką jedną sofę można połączyć, to tutaj będzie taki czworokąt. A, trójkąt właściwie, nie wiem, czworokąt, wiecie o co chodzi, taką sofę. A 7:06, nie wiem, czy to jest najlepszy moment na wychodzenie z domu. No ale dobra, czekajcie, po co ja w ogóle wychodzę z domu? Przecież drewno mam. A, wiem, puszki chciałem sobie zrobić. A żeby puszki sobie zrobić, to potrzebujemy Jarmol.
Co się wkładało do żelaza? To jest to proste pytanie. W miarę... Nie. <laughs> Glina? Nie. Wiem, co się wkładało do żelaza. A patrzcie, nawet mi sobie przyszło teraz do głowy. Wiecie, używa się do tego piasku, jeśli się nie mylę, więc sobie zbierzmy go trochę. I <laughs> kurde no. Muszę ogarnąć się lepiej ten crafting po prostu. Chwila. To jest piasek, tak. Nie byłem pewien, bo to wygląda to trochę podobnie do dirta. Ale fajnie, fajnie szybko się rozwala. Co mnie cieszy osobiście. Nie trzeba się długo męczyć z tym piaskiem. Więc tak. Weźmy sobie go trochę na zapas, żeby nam się po prostu od razu już przerabiało. Miałem wrażenie, że zombie za mną stoi. Ale nie, bo jestem undetected. To jest taki najlepszy sposób do sprawdzenia, czy ktoś jest za tobą według mnie. Znaczy może by był jeszcze jakiś tam lepszy, ale aktualnie na aktualną grę, na tyle co ja wiem, to według mnie to jest najlepsze. O, glina, kurde, gliny, kiedyś tak mało gliny było na tym serwerze w ogóle, na tamtej mapie, ten Nowa Skane, czy jak to, nie pamiętam jak to się nazywało, ale na tej mapie starej to w ogóle wszędzie glinę to trzeba było się namęczyć troszeczkę, żeby ją znaleźć. I tak, czy jak mniemam, teraz jak włożę sobie tu piasek, gdzie jest piasek? A, piasek, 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 a, piasek. Chwila. Nie gadajcie, że... Nie, nie gadajcie, że sobie pomyliłem. <laughs> Nie! Może jak wezmę, to jakoś przytrzymam? To nie pojawi się, jak wezmę sobie rękę? Jakaś informacja o tym? Ha. Kurde, no. A założyłbym się, że jest piasek potrzebny do tego. No przecież nie to. A pamiętaj, że ciężko nie było tego skraftować. Jakoś łatwo się to kraftowało. Strasznie. Wiecie co, ja sobie zrobię krótką pauzę i ja zaraz wracam, znajdę ten crafting, ok? Dobra, jestem już z powrotem i w ogóle przepraszam was, że mówiłem tak cicho, ale jakoś <clears throat> mnie wycisza, kurde. Nie wiem, chyba z przyzwyczajenia, nie, po prostu jakoś takiego mam. Teraz już wiem, dlaczego nie mogłem skraftować, trzeba... Ale chociaż dobrze jest, robi się to z piasku. To już jest cud, że udało się, no w ogóle. I po prostu trzeba piasek przerobić na crushed sand, czyli taki zniszczony piasek. Zgnieciony piasek, no zgnieciony. Dobra i no, ogólnie w takim razie nie potrzeba no było aż tyle piasku. Chociaż nigdy nie za wiele. A, chwila. 31 chyba za dużo, 5 minut. Okej, tyle powinno wystarczyć.
I fajnie, będziemy mieli dużo szklanek. Co? No i w ogóle zaraz będziemy mogli je zapełnić. Dobra, niech się tyle przepala nam na razie. A to niech zostanie... Kurde no. Po prostu nie słucha się mnie. A to niech zostanie na razie w skrzyneczce, bo i tak myślę, że nie będziemy tego przez dłuższy czas używać. I ogólnie patrzcie, w ogóle dużo rzeczy się wciska podobnie jak w Minecrafcie, wystarczy shift i od razu się ten przynosi. A w ogóle przepraszam was, że wspominam tak często o Minecrafcie, ale wiecie, ja gram w to i no, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Dobra. Ogólnie to jest podobna gra, a i wiecie. Piasek, jeszcze chciałem odłożyć zwykły piasek, gdzie on jest? No, tutaj. Dobra, i wiecie co? Zaczniemy chyba od budowy podłogi. Ale przed tym weźmy sobie trochę wody, już nas stać na wodę, ale z jedzenia to już niedługo umrzemy. Ale nie, bo mamy tutaj stary tuńczyk. Stary tuńczyk, nie sandwich, czyli kanapkę starą mamy. Więc, a kanapka, patrzcie, ile nam ładuje. O, kanapka stara to po prostu delicja, po prostu belissa. No i co? Jak teraz, jak już mamy tyle staminy, to widzimy, szybko to schodzi. Mogłem sobie zostawić ten, po prostu, jak to się nazywa, no kawę mogłem sobie zostawić na ten moment, po prostu pasowałoby. Ale nie schodzi, jak się siekierką wali, to nie zużywa się tak, nie zużywa się tak szybko, stamina w ogóle widzę, że nie schodzi. Więc jest fajnie, jakbyśmy na przykład ręką, to zaraz by się zużyło. Przez to, że tak szybko się nawala ręką, tak samo jak tymi spadkami, nie wiem. Bądź co bądź cieszy, mnie to osobiście cieszy. I nie uważam to za nic takiego, wiecie, niefajnego. I teraz takie pytanie. Skoro 7 Days to Die jest fizyka, czy jak podkopię sobie nasze skrzyneczki i forge'a, czyli piec, czy to wszystko się nie zawali? Na pewno to się nie zawala, na pewno to nie ma fizyki. A tutaj możemy rozwalić. Na pewno krzesła nie. Nie, krzesła mają <laughs> fizykę. Kurde, ja powiedziałem przed sekundą, że na pewno nie mają. Jaki jest ten świat po prostu. No to co, robimy sobie. I wiecie co? <laughs> Coś czuję, że na więcej odcinków będziemy robić ten domek. Nie tylko na ten jeden. Pewnie jeszcze jeden następny poświęcimy na rozbudowę domku w sumie. Wiecie, w końcu o to właśnie chodzi, nie? Zbudować sobie taki domek, który będzie niezniszczalny i że po prostu będziemy koksić tutaj, nie? Nikt do nas nie podejdzie, ani nikt nie będzie nas... Wiecie, jak już zombie... Po prostu, kurde, niech dodadzą te wieżyczki w końcu do tej gry. Jak dodadzą te wieżyczki, pewnie nigdy nie dodadzą, może jakiś mod wyjdzie. Bo teraz słyszałem ostatnio, że mody do tej gry dochodzą. I jakby były te wieżyczki, to byłoby tak fajnie po prostu. Można byłoby zrobić własną po prostu bazę, nie wiem, Takie centrum ochrony, byśmy mogli zrobić jakieś pokoje, że wiecie, chronimy ostatnich ludzi na tym świecie i w ogóle. Mogłoby być całkiem fajne, ale no cóż, to jeszcze nie te czasy 7 Days to Die. Ogólnie, jak dodadzą wieżyczki, to od razu założę się, że po prostu drugie tyle ludzi, jeśli komuś się znudziła ta gra, to nagle zacznie grać, ponieważ no, sama możliwość budowania własnej takiej alteralni to po prostu zmienia. Jeszcze na serwerach, jeśli będzie możliwość... Kurde, chyba wam to już mówiłem ostatnio w odcinku. Nie jestem tego pewien, więc nie będę kontynuował już o tych wieżyczkach. No i a może to był ten odcinek, który mi się właśnie usunął? Jak wam ostatnio mówiłem, w trzecim chyba mówiłem, że się usunął. A nie jestem pewien, więc to ten rozwalmy. Kurde, coś czuję, że po prostu jak... Okej. Coś czuję, że jak skończymy tę podłogę, to zakończę ten odcinek, bo... Kurde, jak po prostu tak szybko te odcinki tutaj lecą, że po prostu... No chciałoby się ciągnąć, ale wiecie, jak to jest. Po prostu może na przykład zamiast tego częściej będą odcinki, zamiast tego, że wiecie, że będą krótsze, to będą takie częściej bardziej. O, Dirt, tam możesz, wiecie, może zrobimy sobie taki... Napiszcie mi to w komentarzach, czy chcielibyście, żebym zrobił tutaj taki mur z Dirta. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało, zawsze coś, nie? Tylko że zombie częściej podchodzą, jak się bliżej zrobi ten, ale jak się zrobi taki malutki murek, to wiecie, nawet się myślę, że będzie się opłacać. Więc napiszcie mi w odcinku, jeśli możecie. Wow, 50 szklanek, kurde. Tyle tego jest, że nawet tego nie będę brał do ręki, bo jak zaraz to wypełnię wodą, nagle 5 slotów mi to zajmie, ponieważ jeśli się nie mylę, szklanki się stakują na 10. I tak, właśnie. Już wiem, co chciałem zrobić. Tu podchodziłem myśląc, że to jest <laughs> crafting table, jak ostatnio. I chciałem zrobić sobie siekierkę, bo przecież siekierka mi się skończyła. Fajnie, nawet nie muszę nigdzie iść, bo wszystko mam przy sobie. A, kurde, no, całkiem fajnie. Trawy mam stąd, że w domu się tyle zebrało. Kurde, w domu się zebrała trawa, jak to brzmi. A, znowu mi się coś pochrzaniło. A, teraz będzie dobrze. Tylko ja pewnie znowu nie ułożę tego poprawnie. Teraz. A, już wiem. Tak. A, kurde. Całkiem ciężki jest crafting. To nie jest ciężki, ale większy jest niż w Minecrafcie. Znowu powtórzyłem tą grę. Powtórzyłem słowo tej gry. Ale no cóż. Da się przyzwyczaić, niedługo pewnie ogarnę całkowicie ten craft. Wiecie dlaczego tak w ogóle skuliłem się przed chwilą? Bo miałem wrażenie, że po prostu zombie nawala mi w dom i chciałem sprawdzić, czy... Ja zamiast schodzić i chodzić dookoła, patrzę, czy zombie jest dookoła mnie, po prostu patrzę, czy jestem undetected, czy sensed, wtedy wiem, czy warto w ogóle jest sens wychodzić z tego mieszkania.
W ogóle to po prostu kiedyś to było tak niefajnie, że jak się zrobiło mury, to wiecie, zaraz zombie zaczęło je niszczyć. Teraz dalej to niszczy, ale jak się zrobi takie mniejsze murki, to zombie po prostu przechodzi obok domu, bo mają teraz jakiś system omijania przeszkód czy coś, tak mi się wydaje, co jest po prostu wielkim plusem. Dlaczego tak się to wolno rozwala? A, bo że uderzę najpierw w jedno, a potem w drugie i to dlatego. Tak. Zaraz skończymy sobie to. I co? Nasz piękny domek, <laughs> jeśli można go nazwać pięknym, będzie jeszcze piększy. Piękniejszy niż piększy, kurde. Odmiana ma czasowników czy rzeczowników, nie kurde, nieważne. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Ja często powtarzam to słowo. Dobra, nieważne. I słowo nieważne też bardzo często <laughs> powtarzam. Kurde, nieważne. Kurde, znowu to powtórzyłem. No, nieważne, no znowu powtórzyłem, dobra. Muszę się powstrzymać. A po prostu tak mnie korci mówić, powiedzieć znowu nieważne. Już sobie doróbmy drewna, bo widzę, braknie. A, i muszę się nauczyć, żeby nie powtarzać podczas odcinku o zakończeniu odcinka. To jest całkiem nieprzyjemne, myślę, dla was. A jest to spowodowane tym, że dawno nie nagrywałem, teraz znowu nagrywam, muszę się przyzwyczaić, co jak się mówiło, co jak się mówi, tak żeby było dla was przyjemne. No ale nie zwracajcie na to uwagi. <laughs> Nie zwracajcie, jak no łatwo powiedzieć, ciężej zrobić, co nie? Tak, jeszcze zostało tu trochę. I znowu samolot. Ja mówiłem wcześniej, że samolot, no pójdziemy, przejdziemy się do samolotu, ale kurde, no może w następnym odcinku, może, a może jeszcze zobaczę. Zobaczymy, zobaczymy. No i co? Tutaj jeszcze dokończymy. I nie, nie powtórzę <laughs> tego słowa tym razem. Nie powtórzę, że będzie zakończenie odcinka, bo może nie będzie, a może pójdę do tego samolotu jeszcze. Bo muszę się przyzwyczajać, że się tego nie mówi. A mnie przyzwyczailiście wy, tak, najłatwiej zwalić winę na swoich pięknych, tych wiernych widzów, super fajnych, ale wiecie, tak to już jest, trzeba się przyzwyczaić. Ha, kurde, co ja gadam. Nieważne, nieważne, nie słyszeliście tego, nie słyszeliście tego. Dzisiaj ogólnie taki jestem trochę zmęczony, bo wiecie, miałem bardzo dużo szkoły i to jest ten powód. Dzisiaj w ogóle w szkole, kurde, więcej miałem godzin, ponieważ jeszcze miałem dodatkowe naukę języka, więc ja zostałem z moją, nie wiem, klasą i wiecie, tak to się przeciągnęło. Naukę języka, kurde. Ach, jak to zabrzmiało, dobra, nieważne. I znowu to zniszczyłem. Jestem straszny.
No dobra, to wiecie co? W taki sposób chyba zakończymy dzisiejszy odcinek. Wiem, że za dużo się w tym odcinku nie działa, ale mówiłem, to jest taki luźny odcinek, to jest taki odcinek na spokojnie, żebyście mieli co oglądać, żeby wam się nie tęskniło. No i co, w takim razie trzymajcie się, do zobaczenia, jeśli wam się spodoba ten filmik i jesteście tu nowi, to szczerze zapraszam was, chociaż nie zmuszam was do tego, ale jeśli macie ochotę, to możecie mnie zasubskrybować, bo wiecie, teraz nagrywam coraz częściej, jeśli lubicie tą grę, no to wiecie, a na YouTube jest mało youtuberów, którzy nagrywają z tej gry, więc u mnie macie, wiecie, non stop te odcinki. Ale wiecie, szczerze powiedziawszy, nie musicie mnie subskrybować, ja wolę szczerze powiedziawszy, żebyście coś skomentowali niż sama subskrypcja. Dla mnie komentarze są dużo bardziej wartościowe niż subskrypcja. Więc co? Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!